Witam się, witam i dzisiaj, moi drodzy, biorę się za wysadzanie dalii, tych, które mam podpędzone i tych, które jeszcze znajdują się w piwnicy w trocinach. Jak widzicie, mam już przygotowane dołki. W pierwszym rzędzie pójdą kanny, dalii, dalii i kann. Tutaj, jak widzicie, obornik bydlęcy. Mam wykopane dołki. Lekko zaraz przysypię ten obornik, bo doły są głębokie, żeby bezpośrednio nie było kontaktu rośliny z obornikiem. I będę po kolei brała z tych moich wiader rośliny i będę je wkładała. Zobaczę, czy mi się właśnie ten kanny w jednym rządku zmieszczą. I dalie te podpędzone. Mam nadzieję, że terenu mi wystarczy chociażby pod te wysadzenia tutaj tych bulw, a ewentualnie, jeżeli zajdzie potrzeba, to jeszcze będę teren powiększać. Zobaczymy, czy to wszystko się zmieści. Już widzicie, mam powkładane kanny. One już bardzo ładnie zaczęły puszczać korzonki, mimo że nie było ich jeszcze widać na zewnątrz. Są to w szczególności kanny czerwone, także widzicie, tak się prezentują dołki i zaraz zasypuję i kolejny rządek to już będą kanny. Także łopata jest i mamy kolejny rządek. W kolejnym rządku już również wykopane, podsypane obornikiem i są dalie. Dalie te, które podpędzałam, prezentują się tak i zaraz również je obsypuję tak, żeby było widać te zielone przyrosty. Jeżeli dołek się okaże za głęboki, to jeszcze podsypię pod spód. Także zabieram się za zakopywanie. Obornik lub kompost jest bardzo ważny, bo tutaj była postna ziemia. Wiadomo, po trawniku, także muszą być nawiezione. Tutaj jeszcze mam kolejne, które wyjęłam już z tych wiaderek i potem przyniosę pozostałe z piwnicy. Zobaczycie w sumie, jak one mi się przechowały, bo one mi się przechowały rewelacyjnie.
I mamy kolejny rządek przygotowane, już te powkładane. Tutaj zaraz przyniosę te, które mam w piwnicy i dalej będę je tutaj wysadzała. Nie wiem, czy nie za gęsto będą, no ale niestety troszkę się też muszę ograniczać z tym terenem, mimo że ten teren został dużo, dużo powiększony, ale tych roślin też jest. Także widzicie, już przyniosłam te wszystkie pozostałe dalie. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Nie wiem, która, która. Mam nadzieję, że się zmotywuję i pooznaczam je w sezonie. Już oczka puszczają. Takie dosyć ładne karpy. Ja w zasadzie ich nie dzieliłam, chyba że one się same podzieliły, także mogą być takie, które się też powtarzają. Tutaj te wszystkie, które się tak poobrywały, to ja je powkładam w dołki i najwyżej będzie taki miks. Trzeba to wykorzystać. Tutaj takie długie. Widzicie, niektóre takie mają kartofelki krągłe, niektóre mają takie długie. O, tutaj te zostają, o, te też takie długie. No jest ich trochę. Te, co takie zostaną kawałki, to mówię, powkładam ich po kilka. Tutaj jakiś suchy, ale zobaczymy, co z niego będzie. Jeszcze kilka mieczyków tu się zaplątało, to trzeba je będzie też wysadzić. No dobra, te na razie zostają kawałeczki. Bierzemy się za pozostałe dalie. Sobie je tutaj powykładam i będę brała po kolei. Bardzo ładnie mi się przechowały w tym roku te bulwki. Były w kotłowni, w trocinach, także widzicie, jak się prezentują. Praktycznie mi nie podsechły, bo w tamtym roku miałam dużo mniej i wyschły mi. Tutaj mam oczywiście dalie z moich dalii i dalie, które też część kupiłam, część otrzymałam w prezencie. Także będą fajne kwiatki. I tutaj te resztki, a tutaj jeszcze jakieś te zostały jakieś kanny, to, to do jednego dołka wsadzę. Chyba z nasion i dostałam i jedna jakaś kanna, także to potem wsadzę. Tutaj już nic nie ma. I zaraz zabieram się za Kolejne robienie dołków i dzisiaj taka praca i pewnie pół dnia mi zleci, ale jest piękna pogoda, więc sadzę, a co? Niby już przymrozków jakiś u nas nie nadają, także niech rośliny już zaczynają wegetację. I wszystkie już widzicie mam poukładane w dołkach. Terenu mi starczyło akurat. Każda dostała dawkę obornika. Wszystko to za chwilę zasypię i obficie po prostu podleję. I teraz tylko czekać, aż one będą rosły. Oczywiście terenu zbrakło na dalie z nasion, także myślę, że jeszcze jak stoi ta łopata, jeszcze jakiś kawałek tutaj będę musiała przekopać. No niestety. Tak wychodzi. No mam tych kwiatów, także trzeba je będzie wysadzić, ale na dalie z nasion jeszcze jest po prostu czas. Także spokojnie jeszcze tutaj kawałek terenu zagospodaruję. No i jak to ja mówię, znowu Monia będzie latać na łopacie. Na trzy cztery rządki na pewno. Coś tam jeszcze ewentualnie wsadzę w ogródku. No i tutaj już mam ziemię podlaną, chyba widać, że jest mokra. Tutaj najbardziej widać z rogu. No i cóż, czekamy, co z tych roślin wyrośnie. A ja się z wami żegnam i do następnych filmów. Pa!